Dzień dobry kochani, witajcie w Ołomuńcu, czyli w mieście, w którym to wszystko się zaczęło. Dokładnie trzy lata temu wyprowadziłam się po raz pierwszy do Czeskiej Republiki, dokładnie na Erasmusa. W ogóle nie wiedząc nic absolutnie o tym miejscu. I tamten czas zmienił moje życie, dlatego po tych trzech latach stwierdziłam, że kurczę, jest bardzo ładna pogoda, więc z moim kolegą, którego właśnie poznałam tam na tym Erasmusie, stwierdziliśmy, jakby no w sensie spotkaliśmy się ponownie w Pradze rok temu, bo on teraz mieszka w Pradze, ja też mieszkam w Pradze i po prostu stwierdziliśmy, kurczę, kiedyś musimy razem odwiedzić Ołomuniec. Pojechaliśmy właśnie do Ołomuńca, żeby sobie powspominać te wszystkie najlepsze rzeczy z tego Erasmusa. Wydawałoby się, że Ołomuniec jako tak małe miasto nie będzie dosyć ciekawym miastem na Erasmusa, a wręcz przeciwnie. Ołomuniec jest naprawdę świetnym miastem takim studenckim. Mam wrażenie, że to miasto się nic nie zmienia. No oprócz tego, że jest troszeczkę więcej kebabów niż jak było, jak byłam tutaj ostatnim razem, ale jestem po prostu tak podekscytowana, że jeszcze mogłam tutaj wrócić jeszcze w tak fajną pogodę po prostu. No i to jest właśnie to miejsce, w którym się tak bardzo zakochałam, właśnie tutaj w tej Czeskiej Republice, że jest to wszystko takie po prostu, ta architektura i po prostu niesamowity spokój tego miasta. To jest właśnie, cały czas tutaj właśnie rozmawiam ze znajomymi, że to jest właśnie takie, no naprawdę to musi być świetne miejsce do życia i przez długi czas nim było. Tylko ja potem zachciało mi się dużego miasta i tak dalej, ale wyobraźcie sobie wychowywanie tej dzieci, takie spokojne życie. Słyszycie to? No właśnie. Jedyne coś, co mi się nie do końca podoba, z czego nie jestem zadowolona, to to, że tu jest taka, jejku, to się nazywa statua Trójcy Świętej i taka główna rzecz, którą, rzeczy, które można zobaczyć w Ołomuńcu, nie? I ona jest akurat w rekonstrukcji niestety. Właśnie tutaj gadaliśmy w pociągu właśnie o tym, że kurczę, ale super będzie zobaczyć tę statuę i tak dalej. No a tymczasem statua w rekonstrukcji. No trudno. Ale nadal jakby jest kilka takich ciekawych budowli, które można zobaczyć, takich właśnie fontan, które nie działają, rzeczy, które można zobaczyć w Ołomuńcu. No ale jednak ta statua tej Trójcy Świętej, ona zawsze jest na tych wszystkich zdjęciach z Ołomuńca i tak dalej, no a akurat jest po prostu... Ech, no ale cóż, no e, szczęście. Takie moje szczęście. E, idziemy teraz do naszej ulubionej e, francuskiej kafejki, w której ja bardzo często z innymi Erasmusami właśnie po prostu się spotykałam na kawę. Gdzie oni poszli? Nie mogę ich znaleźć. A, dobra, widzę ich. Czuję trochę, jakby śledziła moich znajomych, a oni ode mnie uciekali. Boże, nie mogę z tego. <laughs> No i właśnie ta statua była zawsze taka ładna, a aktualnie... Aktualnie jest jak jest. Ale to znaczy po prostu, że mam powód, żeby tutaj wrócić. Jezu, nie mogę z tego, że naprawdę zmiana miejsca budzi tyle po prostu wspomnień. Chodzimy tutaj właśnie ze znajomymi i mówimy właśnie, o, a tutaj pamiętasz, co się działo? O, a tutaj pamiętasz, była taka kawiarnia? A tutaj na przykład właśnie był ten sklepik z tanimi potrawinami, w sensie lewne potrawiny. I to polega na tym, że tam są jakieś takie albo jedzenie przeterminowane, albo takie, które miało uszkodzony kod E A N i przez to nie mogli go sprzedać i tak dalej. Nie wiem szczerze, skąd oni kup- skupują te rzeczy, ale właśnie one są bardzo tanie, dużo przecenione. Czasami ta przecena jest taka trochę niewymierna, no na przykład tam studencka była za sto czternaście, przeceniona na pięćdziesiąt dziewięć, a pięćdziesiąt dziewięć to jest normalna cena na przykład w Tesco, ale w ogóle właśnie są też rzeczy z Polski. Ja właśnie zobaczyłam, że tam jest dzik. E, tak, a w takich sklepach właśnie są też przeważnie nabiał i mięsa i tak dalej, więc nie wiem, na jakiej zasadzie to do końca działa. Nie zawsze są to rzeczy przeterminowane, czasami są po prostu jakieś rzeczy trochę uszkodzone. E, nie wiem, kurczę, czemu wszystko po prostu działa w taki sposób, Jak e, nie miałoby działać, bo przyjeżdżamy i tak właśnie ta największa statua jest w rekonstrukcji. Miejsce, w którym zawsze jadłam lunch, też jest w rekonstrukcji. A nie, to miejsce, w którym zawsze jadłam lunch, akurat jest obok tego i to była restauracja u Czerwonego Wolka. Tam o, ta restauracja. Do tej restauracji na tych schodkach w Nepali byłyśmy taką ostatnią kolację z naszymi współlokatorkami Koreankami i tam właśnie sobie tak pogadałyśmy, no bardzo fajnie. Tutaj jest taka jeszcze jedna budowa, to jest chyba taka w sensie budowa, no taka statua. Ona na szczęście nie jest w rekonstrukcji. Tam była jeszcze e, kawiarnia na Cuckiej, u dziwadla na Cuckiej. I tam pamiętam, szłam z moimi koleżankami Turczynkami właśnie na kawę i poplotkować i zawsze sobie tam sprzedawałyśmy te najgorętsze ploty. Tam jeszcze był karaoke bar, do którego zawsze chodziliśmy. Poza tym, że w tym Ołomuńcu jest troszeczkę więcej kebabów niż było, jak przyjeżdżałam i troszeczkę więcej siłowni niż było, na przy-, jak przyjeżdżałam. Jak ja wtedy byłam tutaj na studiach, no to była tylko, tylko dwie siłownie były, z czego jedna bardzo droga, sieciówka, a druga, no druga akurat ta spoko, na którą ja chodziłam. A teraz właśnie siłownia jest na każdym kroku. Tak samo kebaby były dwa, także trochę się pozmieniało, ale przynajmniej z bilansem, nie? No bo e, <laughs> jest więcej kebabów, ale jest też więcej siłowni. No ale właśnie poza tymi dwiema rzeczami, to Ołomuniec się nic nie zmienił. Ten budynek jest tak samo rozpierdzielony, jak był. <laughs> Się żartuję, Ołomuniec jest bardzo ładnym miastem e, i ta architektura właśnie taka chyba po prostu czeska architektura panuje tutaj wszędzie, no i właśnie, no nie wiem, no nie jest tak, że przyjeżdżam i myślę sobie, o, nie, to wygląda jak zupełnie inne miasto, absolutnie tak nie jest. Także chciałam też sobie powspominać i pójść do Czerwonego Wolka, ale niestety nie mają miejsc, także idziemy gdzieś indziej. No wczoraj z tym obiadem mieliśmy trochę problemy ze względu na to, że po prostu naprawdę w Ołomuńcu nigdzie nie dało się znaleźć miejsca, żeby było wolne. Finalnie w końcu udało nam się e, znaleźć wolny stół, ale po prostu to, ile razy się poodbijaliśmy od drzwi, to po prostu no nie zliczę. Ale na śniadanie wybraliśmy się do nowej miejscówki, w sensie w której ani ja, ani nikt tutaj w ogóle właściwie nie był. I jestem bardzo, bardzo zadowolona, bo jest po prostu widok na te wszystkie takie fajne miejsca. Tam na przykład za mną chodziłam na uniwersytet, tutaj przez ten park zawsze chodziłam sobie pospacerować, bo tam niedaleko miałam akademik i bardzo mi się tutaj podoba kawa, jest po prostu bardzo dobra. A cenowo, no jest dobrze. Mam się wrażenie, jakby to było takie mega ekskluzyw miejsce w ogóle. Ja jestem naprawdę w głębokim szoku, jak miejsce może po prostu przywołać wspomnienia. Jestem teraz w parczku, takim malutkim parku, w którym zawsze tutaj z Erasmusami siedzieliśmy na jakichś piknikach, graliśmy sobie w piłkę i po prostu wszystko mi się tak przypomina. No i no nie wiem, w sensie ten Ołomuniec jest taki po prostu no magiczny, po prostu to jest magiczne miejsce. To jest ten strumyczek i naprawdę czuć taki mega spokój z tego wszystkiego. No nie wiem, naprawdę kurczę, najlepszy wybór w ogóle, że ja zdecydowałam się na tę małą wycieczkę, że tutaj przyjechałam ponownie pozwiedzać sobie, powspominać i naprawdę, no nie wiem, po prostu właśnie cały czas ze znajomymi gadamy, o kurczę, a pamiętasz jak tutaj, a pamiętasz jak tutaj. No i właśnie ten parczek to była taka, taka dróżka, która prowadziła z mojego akademika. Teraz właśnie też idziemy zobaczyć nasz akademik, w którym mieszkaliśmy. O, pardon, pardon, mocno omlowa.
A dosłownie tam, gdzie jest ta bramka, ja zawsze po prostu tędy przechodziłam tą dróżką, szłam tam do góry po schodkach i szłam na uniwersytet. Przeważnie skacowana, no bo wiadomo jak to na Erasmusie, ale, <laughs> ale przychodziłam. Przechodziłam sobie tą ścieżką tutaj między takimi statuami, bo tam za, nie, za niedaleko tam był mój akademik. No. Boże, się czuję jak taka ciocia, co tak opowiada. O, a tutaj ciocia była tutaj, a tutaj ciocia to coś tam, no. Jak ciocia była w twoim wieku, to coś tam, coś tam. No, ale ten park to też nic się nie zmienił. Nic się nie zmienił ten park. A jeszcze właśnie jest świetnie, że, że ta pogoda po prostu jest taka, bo jest dosłownie taka, jaka była, kiedy ja byłam na Erasmusie dwa lata temu, więc dwa lata temu... Jezus. Trzy lata temu. Trzy lata temu powitywa... Powita... Trzy lata temu powitałam wiosnę w tym parku i y, znowu po trzech latach powitam, powituję, powitałam, Jezus Maria, witam. <laughs> Witam wiosnę ponownie. W tym samym miejscu, w Ołomuńcu. No wspaniale, no. No i oto on. Akademik, w którym mieszkałam podczas Erasmusa i tam stało nasze autko i tutaj prawie się kiedyś tak wywaliłam mocno, znaczy najpierw się potknęłam, a potem się wywaliłam. No tyle wspomnień, po prostu tutaj się zawsze wracało z tych imprez, czy w ogóle z tych integracji. To Kośkolska kolej generała Swobody, no po prostu nie mogę uwierzyć, że tu jestem. A tam graliśmy w siatkówkę. No i zawsze tamtą drogą szłam potem do szkoły. No tutaj się nic nie zmieniło, no. Nie mogę uwierzyć, że naprawdę udało nam się wejść tam do środka. Na początku myślałam, że będę musiała się spytać i przedstawić całą tą historię, ale jak zadzwoniliśmy do dzwonka, to po prostu jakby od razu się drzwi otworzyły i mogliśmy sobie właśnie wejść powspominać. Mieszkałam na pierwszym, w ostatnim pokoju po, po prawej stronie, a potem po lewej stronie. W sensie, że tak trzeba tam było. No nieważne.
Na trzecim piętrze się działy zawsze te najdziksze imprezy.
Mam takie wrażenie, że jest teraz troszeczkę mniej żywe, ale i tak jakby ono się no aż tak bardzo nie zmieniło, w sensie, że ono nie jest ani jakoś wyremontowane i tak dalej. Miejsce po prostu wypełnione niesamowitymi wspomnieniami. A w tym parku w ogóle to jest prawnicka fakulta i tutaj zawsze były króliczki. I pamiętam też raz Julia zaparkowała tak... E... No właśnie ona chyba normalnie zaparkowała, tylko wtedy po prostu tam nikogo nie było, a potem jak już się studenci zjechali, no to się okazało, że to jest złe miejsce do parkowania, no bo gdyby inaczej zaparkowała, to by... No nieważne. W każdym razie znalazłyśmy tam kartkę pod wycieraczką, jak parkujesz, ciuraku, i nas to tak rozbawiło. Było po prostu takie wyzwisko, nie? W sensie jak parkujesz, k***a. Ale po czesku to przecież ciurak wcale nie brzmi tak źle po prostu. I pamiętam, że zobaczyłyśmy tę kartkę i się zaczęłyśmy tak śmiać po prostu. W ogóle nas jakoś nie przejęło to, że źle zaparkowałyśmy. Moje okno to właśnie było to tutaj, to drugie, to o, to było moje okno. I pamiętam, jak pierwszy raz tutaj przyjechałam, zameldowałam się właśnie w tym pokoju i spojrzałyśmy z Julią na nasz widok z okna, a tam Sky Tower. Dosłownie Sky Tower. Znaczy to jest jakaś tam technicka szkoła czy coś takiego, ale, ale wygląda jak Sky Tower. Tam dalej, o właśnie widać, widać jest klub Doga, w którym my jako Erasmusi zawsze sobie siadaliśmy, bo tam było długo otwarte, były też całkiem tanie ceny. Tam też były jakieś takie pożegnania ludzi, którzy już odjeżdżali, już tam pod koniec tego Erasmusa tam się właśnie wszyscy spotkawaliśmy, spo, spo, <laughs> spotykaliśmy. Tutaj właśnie zawsze tam siedzieliśmy i sobie gadaliśmy wieczorem. A tutaj takie ładne murale na tym akademiku. Także mój trip dobiega tutaj końca. Bardzo fajnie było mi wrócić na takie zwane stare śmieci, powspominać sobie. Okej, teraz będą ogłoszenia. Mam wrażenie, że tutaj totalnie się zmieniłam, że to miejsce mnie zmieniło na lepsze oczywiście, albo na gorsze, nie wiem, jakby <laughs> może się dowiem o tym za kilka lat, ale nie, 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 na lepsze zdecydowanie. Jakby w, po Ołomuńcu mam wrażenie, że bardzo mi się otworzyła głowa, w ogóle po tym Erasmusie to było świetne przeżycie. Odwiedziłam chyba wszystkie miejsca, które chciałam, oprócz jednego parku, no i wiadomo siłowni, no ale do siłowni no to bym nie odwiedziła, nie, no bo, no bo nie wiem, co bym tam miała robić. A, na basen też mogłam pójść, popływać. No jakby dobra, dużo rzeczy mogłam jeszcze <laughs> zrobić, ale nie zrobiłam, no też jakby mieliśmy ograniczenia czasowe, no, ale było fajnie. <laughs>